Witam was ponownie, z tej strony Halavander i gramy dalej w Alchemillę. Okej, jesteśmy teraz w jakimś sklepie. Podobne... W sumie podobny zabieg był w, nie w Homecoming, tylko w tym, nie, w Shattered Memories. Okej, i mieliśmy dziwne zwidy w postaci manekinów. I pomyliłem się, nie, oczywiście, że to nie chodziło o to, że jesteśmy, że nie wiem, czy nie jesteśmy chirurgiem, bo nie mielibyśmy chyba tych wszystkich wizji, ale okazało się, że prowadząc samochód dostaliśmy napadu, znaczy nasza postać dostała napadu, przez co jego cała rodzina zginęła prócz niego. A może nie prócz niego? Hmm? No właśnie, nie wiadomo. Ale... O mój Boże, myślałem, że coś tam jest. No właśnie. I on doktora Kaufmana za to wini, ponieważ on mu przypisał jakieś leki. Stąd te wyparcie. Coś słyszałem, ale okej.
Is there someone, anyone that can help me?
Okay. Tylko to może mi coś pomóc, ale, ale nie słyszałem co. Często jest tak, że ja nie wiem, czy będzie coś mówił bohater i ja akurat też lubię mówić podczas... Zagrajmy. O, mogę tam przejść, ale nie przeczytałem książki. A ja dużo mówię też podczas samego Zagrajmy i czasami możemy się kolidować. To nie jest tak, że ja tak chcę. Oczywiście, że nie chcę. Kobieta i mężczyzna, mężczyzna i kobieta... Dusza mężczyzny i kobiety. W jednym ciele? Zaraz, zaraz, dusza, okej. Powoduje często sytuację antagonizmu. Nie, ciągłego nawet. M- y, jakby ograniczają siebie wzajemnie. Jeśli jedna z tych dusz, tak, zacznie przeważać, druga zacznie ustępować i vice versa. Vice versa, tak naprawdę. W książce Sue One jest napisane, że yin, czyli ta dobra strona, nie dobrze brzmi? Jest integralną strukturą. Teraz jest, że yin jest czymś, a yang jest czymś. Yy, że yin ciągle się walczy, czy ciągle jakby jest struggles, no. Jednak yang is external turmoil. Jest w uśpieniu? Nie wiem, jak, nie, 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 nie powiem, nie, nie jestem pewien. Yy, yin zna wewnętrzną strukturę, powiedzmy otoczenie. A, zewnętrzny external, okej. A yang zna zewnętrzny display, no to widok powiedzmy, no. Kiedy ze sobą się łączą, ze, no ze sobą, W środku i poza środkiem? Within and without. Fenomen powoduje, że istota czuje i pustkę, i jakby wypełnienie, ale w sensie, że dowartościowanie jakby, coś w rodzaju. To powoduje, że yin i yang zamieniają się miejscami. Nigdy nie odpoczywają. Ciągle nas uzupeł- ciągle uzupełniają i zmieniają się nawzajem. Jeżeli yang się zmniejszy, to się rozwinie yin. I na odwrót. Ten koncept powinien zostać yy, wzięty pod uwagę yy, jako podejście, yy, jako integralne podejście do fenomenu, który zawiera w sobie jedność, unity. Ciekawe, nie wiem, czy to ma coś do rzeczy. Okej, znowu windy, znowu jakieś zepsute, nie mogę ich otworzyć. Znowu jakieś fenomeny w postaci drzwi, klatka schodowa? Naturalnie. Zepsute, nie mogę ich otworzyć. Burza jest? Okej. Ja mocy w windzie. Fuh, spokojnie. Na górze jest więcej przejść, a na dole jest tylko jedno, więc zobaczymy co... Okej, znak, zabiście. Czuję się, jakbym zapomniał o czymś, czego nie mogę zapamiętać. Okej, zepsute, czyli możemy wyjść tylko tu i wyżej. Jeden i... Fuck you! Najpierw sprawdźmy, ile mam pięter. Ale się zesrałem przez chwilę. Może, zobaczmy, czy możemy wyjść na samą górę. O, notatka. Będzie za mną, prawda? Kod. Yang... <laughs> Nie, żartuję. Y... Ja napisałem V, nie wiem czemu. Y dwa, Y cztery, Y jeden, Y trzy. Nie wiem, co to znaczy. Uff, uff. O, zepsute, nie możemy ich otworzyć. Idziemy tylko do drugie piętro. Stój w miejscu, gdzie jesteś. Cholero jedna. Będzie ich tu w cholerę, prawda? Okej. Okay. A! Co jest to było? Walcz ze mną! Dobra, nie walcz ze mną. Ale... Zesrałem się ze strachu. Zamknięte.
Kody. Hmm. Y w jakim rozumieniu? Y. Nie jako numer, jako liczba alfabetu. Chyba że jako od tyłu Y, X, Y, Z. No to byłoby dwa. Tylko że raz dwa na przykład, w ten sposób. Na razie nie chcę strzelać. Zobaczymy, będą pewnie jakieś domysły. Okej, zamknięte z drugiej strony. Zamknięte. Okej. Czyli możemy iść tylko tutaj. Okej, ktoś tu się rzucał i zestraszył, przestraszył mnie. Pozytywka, wygląda zepsute. Okej, muzykę, chciałem się słuchać muzykę. E? A, temu się może wygląda zepsute. Okej, na halę wychodzimy. Świetnie. Znaczy nie tak świetnie, wolę już... Chodź, nie, wolę na hali być niż na... Nie, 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 manekiny, nie! One mnie śledzą, mówię wam. Tam jest przejście jeszcze. Co to było? Ktoś się robi ze mnie jaja. Telefony działają. Sęk w tym, że ja nie wiem, czy dobrze idę, czy źle. O nie, już widzę potencjał tego. <laughs> O mój Boże. dwa plus dwa równa się x jeden. dwa minus dwa równa się x dwa. Okej, łapię to w ten sposób. To jest kolumna, kol, y, działania kolumnowe, tak to nazwijmy. X jeden równa się cztery, x dwa równa się zero, x trzy równa się, czyli zero niż sześć, bo to napisałem dziwnie zero, trzy równa się jeden i znowu cztery. X cztery równa się cztery. Okej. Potencjał, mówiłem, że możemy spać, czy ktoś tam będzie przechodził i ktoś powinien stać teraz. Jest teraz otwarte? Mieliśmy jakiś klucz? A, od tyłu! Okej. Ale wydaje mi się, że nadal mamy za mało informacji ze względu na Y. Czyli musimy mieć jeszcze jakąś kartkę, która podaje nam działanie polegające na... <gasps> Dobra, wejdźmy tam. A czy ten shop jest... Czy sklep, shop. Sklep jest opuszczony? Dzięki Bogu nic się nie stało.
A to nie puka tutaj w grze, tylko u mnie ogólnie. Oj, przepraszam, mikrofon odsunąłem, bo chciałem zrobić obliczenia. Okej, tam byliśmy. Więc nie mamy tutaj na razie chyba co do roboty. Nie, tu jest zablokowane, to są drzwi. Zepsute nie otworzę ich, zepsute nie otworzę ich. To na zewnątrz, kurwa. Okej, nareszcie. Okej. Okay. cztery plus dwa równa się sześć. Dobra, cztery plus dwa. zero razy dwa równa się zero. Następne. jeden plus dwa równa się trzy. I... Zaraz, źle, bo ja to robię po kolei, a miałem tam inaczej podane. Bla, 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 źle. Okej. Nie, do... Okej, źle, nie, ja źle wpisuję po prostu. Okej. To jest sześć. Tak, sześć. To było zero. To było trzy. I ostatnie jest osiem. Okej. Bingo, bango, bongo, I don't wanna live in jungle, na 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 na. To nic tu nie ma. Czy możemy wyjść? Zablokowane drzwi są. Daję głowę, że to było tutaj w grze, a nie u mnie. Stój tam, chuju mały. Wiecie co? Przejdę naokoło, pierdolić tym. Znowu to słyszałem. Fuck you, hamburgerik? Mm. Jakby ktoś mnie zapytał, jaka jest moja ulubiona kanapka, to trudno było mi powiedzieć. Ale przede wszystkim zapytałbym... Szybko, szybko, szybko. Walić zapis, wiecie. Przede wszystkim zapytałbym, czy uważa kanapkę... Hamburger za kanapkę, bo uwielbiam hamburgery. Okej, najpierw... Co ja napisałem? Tutaj osiem, a nie tu napisałem. Źle napisałem. Okej, sześć zero trzy osiem. sześć zero trzy osiem. Nie? Nie? Wow, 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 wow. Moment, moment. Stój tam, chamie. dwa, cztery, jeden, trzy. Zgadza się.
Fuck you. A, mogę pójść... Nie tędy mogłem, jestem idiotą, okej, sorry. Ciągle coś tam się ten... Ciągle zawsze przychodzę. Okej, dwa plus dwa... jeden. cztery. cztery. zero. jeden. cztery, zero, jeden. cztery. Tu jest jak najbardziej dobrze. Bingo, bango, bongo, I don't wanna live in jungle, na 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 na. Du, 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 du. Sorry, że tak przedłużane jest teraz. Bam, bam, bam będzie? No, zawsze tu jest, jak przychodzę. Dziwne. Zawsze... Spodziewali się, że przejdę tylko raz. Ale jestem za głupi. No właśnie. Okej, yy, dobra, tam było dobrze. cztery plus dwa, sześć. sześć. Dobrze. A to jest... Nie, no razy, no to... No zero razy dwa równa się zero. jeden plus dwa równa się trzy. A cztery razy dwa no to jest osiem. What the fuck? Prawda, jakiś błąd ma? Nie, nie łapię, powinno zadziałać. cztery razy dwa to jest osiem. Powinno zadziałać. sześć, zero, trzy, osiem. Nie łapię tego. Kurwa. zero, osiem, zero, osiem. Aaaa! Bo ja muszę w tej kolejności zero, osiem, sześć, trzy. osiem. Kurwa mać! Myślałem... A, idźcie stąd. Nie lubię was. Klucz, proszę. Tylko do czego ta metalowa rączka? Stój w miejscu, kurde. Jak cię zdzielę przez łeb, to zapamiętasz sobie. Raz a dobrze. Zapisek.
Nie spuszczę ciebie oka. Chyba że tylko teraz, kiedy muszę spuścić oko. Zamknięte. Nie mówcie mi... Ach, nie, nie, nie mówcie mi. Naprawdę? Muszę iść tam do tego manekinów? Sklepu? To z manekinami? Nie. Sklep jest opuszczony. Czy w ogóle mam tu po coś być? To jest pytanie. No może do tego mam użyć? Nie, zatrzym- zablokowany jest. Hmm, dostałem jakąś, jakiś uchwyt metalowy. Tylko do czego? No chyba nie do kuchni. Nie, no niemożliwe. No niby do czego w sumie, nie? A, tutaj karteczka, już się przestraszyłem, że ktoś mnie zabił. Nie, czyli to miejsce możemy już olać chyba. Tu jest wejście do sklepu z manekinami, którego chcemy uniknąć, ale jest zamknięte, więc... Dobra, sprawdźmy to miejsce jeszcze raz. Okej, nic tu nie widzę. Stara torba, klucz, tylko... Nie, nie klucz, to nie był klucz. Czyli... Czyli musimy albo na górę wejść, ale to jest niemożliwe, bo tam drzwi były złój zamknięte, znaczy zablokowane w ogóle. Dokładnie. Czyli musimy wrócić się na niższe piętro. Dingo bango bongo. Nice ass. Nie, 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 taki ładny, taki ładny. Coś mi się pomyliło w głowie? Nie mogę otworzyć. Nie mogę, nie może być otworzone, otwarte, otworzone, otwarte. Nie mogę, jest zamknięte, zepsute. Nie mogę. Nie działa. Co ja mam zrobić? Czekajcie, wejdę niżej jeszcze. Czy zej, wejdę, zejdę niżej. Nie, zamknięte, zepsute. Bingo bango bongo, I don't wanna live in jungle, do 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 do. I refuse to go. Któryś z tych sklepów mam się wrócić aż tak daleko? Tam byłem na górze. Nie rozumiem, ja tu ci zostałem. Nie wiem, o co chodzi. Jestem w kropce, o mój Boże. Nie wiem, co robić, no kurde, blade, no.
Uchwyt. To był uchwyt. Na bank. Metalowy uchwyt. Nope. Nie. Nie. Winda nie działa, bo nie ma prądu. Tutaj też. It's broken. Broken to jest... Stój! Odsuń się. To są drzwi. Nie, najwyraźniej. Okej, nie, po prostu blokada i tyle. Niżej nie zejdziemy. Jest tylko zapis i teraz jeszcze raz zapiszę. <clears throat> Czy też, czy drzwi też... Bo ten znak, że są zepsute, oznacza, że nie możemy tam wejść. Tak ja to rozumiem. Lepiej go! Wyżej nie możemy wejść, czyli jedynym rozwiązaniem jest tutaj coś. Tam nie, bo tam zdobyliśmy przedmiot. To jest zamknięte, dzięki Bogu. Okej, okej. Tu nic nie otworzę. List, czy kartka z kodem. To miasto na, na pewno nie jest bezpieczne. Po czym poznałeś? Po, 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 po czym poznałeś? Dobra, nieważne. Okej, znowu jakiś kod? Nie. Przecież ktoś tam siedzi w kącie? Nie, tylko kosz. Czy do któregoś z sklepów mam użyć rączki? To jest showcase. O, zapomniałem już o tym. Okej. Hmm. Do pozytywki? Czekajcie, tak do pozytywki. Teraz musi działać. Ja pierdykam! Szkoda, że tak daleko, muszę biegać dużo. Nie. Piątka będzie ostatnia.
Ale tu nie ma tego... Nie tego dźwięku. Hm. O, to... Klucz w pudle. Okej, ale dźwięki nie były identyczne. Gram tyle lat na gitarze i jestem w stanie stwierdzić, nawet mi, pomimo słabego słuchu. Dlatego byłem taki zdziwiony, trochę to rozpracowywałem. Na pewno pierwsza, jedynka była pierwsza i ta trzecia część była ostatnia. Czyli było ostatnie, pierwsze ostatnie. Yy, tam były drzwi zamknięte i prawdopodobnie... Stój, ty szmato. Stój, kurwa. Okej. Prawdopodobnie do tych drzwi, gdzie są manekiny. O, trochę ścięło, ścięło mi. Po co mam tu przyjść? Też nikogo nie ma? Fan tego, do Naruto. Fan, widzę, że zrobili fanami Naruto. Nie, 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 nie! Nie, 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 nie. O nie, chowam się w przebieralni. Pierdolę to, nie patrzę, nie! Fuck you, fuck you, fuck you. Spieprzajcie. Nie, nie, nie mo, nie do was widzowie, mówię. <laughs> Okej. Czekajcie moment. Jeszcze moment ponagrywam. Ale taki dosłownie moment. Co tu się dzieje? Słyszycie oddech? U, myślałem, że jakieś robole. Okej. Musisz trzymać się swojego wyczucia czasu. W pokoju zimnej stali i brudnych łachmanów godziny są zepsute. Przepływ czasu jest niestabilny. Wiesz, jaka jest godzina? Która jest godzina? Ja nie.
Klok... Klok, zegar jest w błędzie. Jak tu się dostałeś? Czy ty też zgrzeszyłeś? Jeśli tak, to co? Potrzebuję klucza. O nie, winda działa. Fuck you! Skrwawione pudła. Zablokowane, nic tu nie ma. Tu coś widzę. Okej, będziemy musieli się dowiedzieć. Okej, czyli możemy iść tylko windą. Ale tylko troszkę miałem zagrać dalej, się rozejrzeć i tyle. Zapisuję i żeby długi, za długi film nie był po prostu. Wow, świetnie się zrobili i wow, mega. Gra może nie posiada tyle jumpscarów, ale nie o to chodzi w, w horrorze. Ludzie, którzy na przykład po, mogą, którzy powiedzieli, że ta gra jest na przykład, moim zdaniem, tak chcę swoje zdanie dać, ręka, którzy powiedzieliby na przykład, że ta gra jest nudna, to dlatego, że za bardzo się przyzwyczaili do jumpscarów, do nowych form horrorów. Okej, złamane lustro, czy coś tu jest? Nie. I moim zdaniem ta gra jest świetnie skonstruowana. Oddaje klimat. I przestraszyłem się w momencie małego jumpscare'a. To nie jest tak, że twórcy nie, nie mogli zrealizować jumpscare'ów, tylko nie chcieli. I to wyszło moim zdaniem lepszym grze. No, ponieważ ta gra jest y, celowana w osoby takie jak ja, które, y, które są paranoikami, że boją się, że co chwilę coś im wyskoczy. I to bardziej straszy. Gdyby były jumpscary, faktycznie ta gra była przerażająca, ale mm, to musiały być strasznie sporadyczne. Jak, ale to nie zmienia faktu, że gra jest naprawdę zacna. Je, tak czy inaczej, wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.